Bardzo lubiłam spędzać wakacje z najbliższymi, z moim kochanym mężem i córką. Byliśmy nierozłączni i szczęśliwi. Oni odeszli i pozostała tylko pustka. Tęsknię za ludźmi, nawet jak podczas Powstania Warszawskiego ważyłam 27 kilo, to starałam się pomagać innym, nosząc chleb i wodę. Chciałabym znowu czuć się potrzebna. Dziś zdrowie i siły już nie te, co kiedyś. Mieszkam sama w Pruszkowie i jak wielu starszym osobom trudno jest mi wyjść z domu. Marzę o wakacjach z małymi braćmi. To dla mnie wytchnienie od trosk i samotności. Dla takich chwil znów chciałoby się żyć. Czy chcesz pomóc mi spełnić moje marzenie?